Saturday, Saturday. Saturday, Saturday. Setting flames on the washing line, lining up for a crashing sound.
Piąta Speedway Gala, ale po raz pierwszy w tak ważnym dla nas momencie w sezonie, w którym Lechma Start Gniezno rywalizować będzie w gronie dziesięciu najlepszych drużyn w Polsce i na świecie, bo przecież Enea Ekstraliga to zdecydowanie najlepsza liga świata. Moi drodzy, witamy Was wszystkich bardzo, bardzo gorąco i serdecznie w pięknym miejscu na dziedzińcu pierwszego Liceum Ogólnokształcącego imienia Bolesława Chrobrego w Gnieźnie.
Dziewiąta Speedway Gala, a więc to czas jak zawsze o tej porze roku, tej zimnej porze roku na przedstawienie tych, których będziemy oklaskiwać. Miejmy nadzieję w tegorocznym sezonie, sezonie bardzo trudnym, sezonie szczególnym, bo po trzynastu latach przecież mamy w Gnieźnie Ekstraligę i to do nas przyjadą najlepsze drużyny, najlepszej, jak to się mówi, najlepszej żużlowej ligi świata.
Ale prezes Start Gniezno S A, pan Arkadiusz Rusiecki.
Dobry wieczór Państwu. Nawet nie wiecie, jakie to jest fantastyczne uczucie, kiedy po szesnastego września znów możemy się spotkać i znów możemy popatrzeć na Was. To jest rzecz, której, której możecie nam zazdrościć, bo to jest, to jest rzecz fantastyczna. Witam Was bardzo serdecznie jeszcze raz. Witam Was bardzo ciepło. Nie jest wprawdzie minus piętnaście, to jak rok temu, jest troszeczkę cieplej, ale mam nadzieję, że dzisiaj emocji wiele, bo niespodzianek przygotowaliśmy dla Was równie wiele. Na początek przyznam szczerze, że szesnastego września myślałem, że spotykam się z Wami po tej stronie po raz ostatni. Myślałem, że te przemiany, które nastąpią zimą, spowodują, że od sezonu dwa tysiące trzynastego, tego ważnego sezonu, sezonu ekstraligowego, będzie już się z Wami spotykał ktoś inny. Ale życie pokazało tak, że, że to niestety znowu jestem ja. E... Głośniej, dobra, nie ma problemu. I wprawdzie od tego szesnastego września minęło raptem ile? Cztery miesiące. To tak naprawdę dla nas minęło kilka lat. Minęła, skończyła się jedna epoka, zaczęła się druga. Można powiedzieć, że w, choć być może to prowokacyjnie zabrzmi, ale w T Z-cie miałem wrażenie, że troszkę bawimy się w żużel. A teraz ta zima pokazała nam, że wielka zabawa w żużel się skończyła. I zaczęło się naprawdę poważne ściganie, zaczęły się dużo bardziej poważne rozmowy. Ale mam nadzieję, że, e, że tak jak my i wy jesteście dumni z tego, co nam się tej zimy udało zrobić. A, a wspomnę tylko o kilku rzeczach. Przede wszystkim, co najważniejsze, po raz pierwszy, odkąd pamiętam, do końca listopada udało nam się zamknąć budżet klubu za miniony sezon. Dzięki temu mogliśmy spokojnie, z czystym sumieniem wystartować w procesie licencyjnym i otrzymać tą licencję w grudniu.
Nie byłoby to możliwe, gdyby nie kilka ludzi, których będę miał przyjemność i zaszczyt gościć tutaj na tej scenie, ale o tym będzie okazja powiedzieć trochę później. Ale później rozpoczęły się przeobrażenia, o których wspomniałem i przeobrażenia, które spowodowały, że dziś stoję na tej scenie przed wami już jako prezes spółki, a nie stowarzyszenia, jak już moi poprzednicy wspomnieli. No i później ta mozolna, ciężka, bardzo kosztowna i trudna dla Beniaminka budowa ekstraligowego składu, ekstraligowego składu, no, który za chwilę przyjdzie nam, mam nadzieję, oklaskiwać, za który przyjdzie nam ściskać kciuki. No i chciałbym też to powiedzieć, bo, bo chciałbym, żeby tak było. Składu, który, z którego mam nadzieję będziecie tak dumni, jak my jesteśmy dzisiaj, bo to są nazwiska światowej klasy, to są jeźdźcy, którzy za chwilę będą walczyć o medale Mistrzostw Świata. Po cichu liczymy, że jest szansa na to, że być może po wielu latach doczekamy się ponownie Mistrza Świata w barwach Startu Gniezno. Myślę, że i Matej, i Anton nie są w tej walce bez szans. No a teraz to jest kolejna walka o to, aby stadion był przyjazny dla, dla was, abyście nie wstydzili się tego obiektu, tak jak nie wstydziliście się przez ostatnie lata, bo corocznie krok po kroku staraliśmy się, aby ten obiekt piękniał i był dla was coraz bardziej komfortowy. Przygotowaliśmy jeszcze wiele niespodzianek dla was, także na ten moment tyle. No a wspomniałem, że te wszystkie przeobrażenia nie byłyby możliwe, gdyby nie zaangażowanie wielu ludzi. Nie tylko tych ze środka klubu, nie tylko tych, dzięki którym ja tu w ogóle jestem. Myślę tutaj o, o moich partnerach, o ludziach, którzy współtworzą zarząd, radę nadzorczą, grupę sponsorów, grupę wsparcia, ale nie byłoby to możliwe również, gdyby nie dwaj wielcy przyjaciele i mecenasi Startu Gniezno. Myślę tutaj o dwóch sponsorach tytularnym. Pierwszym, co oczywiste, mieście Gnieźnie, jest z nami oczywiście prezydent Jacek Kowalski. To właśnie dzięki niemu spotykamy się w sobotę, bo tak jak Grzegorz wspomniał, jeszcze wczoraj był na drugim końcu świata w Chinach, a bardzo chciał z wami się spotkać, więc jest z nami. No i oczywiście przedłużył z nami umowę i również jest z nami przedstawiciel, prezes, właściciel firmy Lechma, pan Lech Piasny. Obu panów zapraszam serdecznie, a wy powitajcie ich gorąco, bo bez nich nie udałoby nam się wystartować w Ekstralidze.
Pan prezes Lech Piasny i pan prezydent Jacek Kowalski. Wielkie brawa dla tych dwóch dżentelmenów.
Oczywiście dla moich szanownych gości, jak zwykle drobne upominki. Jeszcze dzisiaj rano podczas zgrupowania odbyła się sesja fotograficzna naszej drużyny i tradycyjnie jako pierwsi zobaczą te zdjęcia nasi, nasi goście. Mam nadzieję, że to zawiśnie gdzieś w zaszczytnym miejscu ich zakamarkach ich biur.
Drodzy Państwo, po trzynastu latach w Ekstralidze to wielki sukces. Brawa dla zarządu i zawodników. Brawa!
Gniezno, Start Gniezno, Start Gniezno. Światło oficjalnie będzie zapalone na pierwszym meczu, kiedy będzie transmisja. W tym roku w budżecie miasta znaleźliśmy ponad milion złotych na, na pomoc dla Startu, aby ta Ekstraliga była nie przez rok, ale co najmniej przez następne trzynaście lat. Tego życzymy.
I pan prezes firmy Lechma, pan Lech Piasny.
No, ja również bardzo się cieszę, że my jako firma mogliśmy dołożyć cegiełkę do awansu do Ekstraligi. I teraz myślę, że Gniezno już nie tylko jako stolica Polski, ale będzie też żużlem stała. Nasza jak gdyby dalsze zaangażowanie to z obserwacji. Tutaj obserwujemy kibiców, ale przede wszystkim pana prezydenta, który jest bardzo mocno zaangażowany i cały tutaj zespół z panem prezesem Rusieckim na czele, że robi to wszystko profesjonalnie, zawodowo i tu żadna złotówka nie jest zmarnowana.
A ja chcę wam powiedzieć, że bez względu na to, ilu ludzi będzie nas wspierać, to jeśli wy będziecie z nami, to damy radę i, i ten cel, jakim jest bezwzględne utrzymanie Ekstraligi dla Gniezna, działając wspólnie, uda nam się osiągnąć. Tego sobie i wam życzę, bardzo dziękując.
Szkoda, że ich już nie będzie w, w naszej lidze, bo jak mówią, najlepszy jednak jest swój wróg, prawda?
Lepiej swój wróg niż obcy. Moi drodzy, mam dla Zbycha upominek. Jak widzicie, dwóch żużlowców, to oczywiście żużlowcy e, gnieźnieńscy i żużlowcy grudziądzy. No ten w kasku czerwonym jest pierwszy, no ale tak się skończył sezon dwa tysiące dwunasty. No i taka krótka sentencja na koniec w podziękowaniu za te ekscytujące pojedynki. Do zobaczenia w Ekstralidze.
Panie prezesie, mikrofon jest pana.
Witam wszystkich Państwa serdecznie. Chciałbym bardzo serdecznie podziękować Arkowi i zarządowi za zaproszenie. Naprawdę jest mi przykro, że w dwójkę nie weszliśmy do tej Ekstraligi w tym roku, ale mam nadzieję, że spotkamy się w przyszłym roku w Ekstralidze i tak jak wy na stadionach, tak my na takim drobnym poczęstunku będziemy mogli sobie usiąść i pogadać o tym, co będzie dobrze. Życzę wam wszystkiego dobrego. Życzę wam tego, żebyście byli jak najwyższym miejscu w Ekstralidze. Żebyście po prostu byli takimi kibicami, jak jesteście. Dziękuję, super.
Pan prezes Zbyszek Fiałkowski.
Jesteśmy przy historii, to warto wspomnieć też słówko o turnieju, bo ciągle jest cicho wokół tego projektu. W tym roku niestety nie udało nam się znaleźć dobrego terminu przed e, latem, więc po raz pierwszy w historii szósty turniej indywidualny o koronę Bolesława Chrobrego odbędzie się po wakacjach, w ostatnią sobotę września. Tak e, wynika z kalendarza i to jest e, najlepszy z możliwych e, terminów.
Saturday, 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 Saturday.
Dead end friends on the washing line, lining up for a class in town. Frosty milkman in the morning, desperate breakfast in a boring town. Take a look around and see what you wanna see. There's a train tonight, we'll leave when you wanna leave. Saturday, Saturday, we'll make it all okay. Oh, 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 oh. Saturday, Saturday, we'll make it all okay. Oh, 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 oh. Saturday, Saturday, we'll make it all okay. Oh, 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 oh. Saturday, Saturday, we'll make it all okay. Condensation on the window hides the sorrow of a widow's tears. But out bins behind the station, vandals lack imagination round here. Saturday, Saturday, we'll make it all okay. Oh, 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 oh. Saturday, Saturday, we'll make it all okay. Oh, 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 oh. Saturday, Saturday, we'll make it all okay. Oh, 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 oh. Saturday, Saturday, we'll make it all okay. Take a look around and see what you wanna see. Live the dreams you had and be who you wanna be. There's a train tonight. We'll leave when you want to, leave when you want. If you've seen the light, then be who you want to, be who you want. There's a train tonight. We'll leave when you want to, leave when you want. If you've seen the light, then be who you want to, be who you want. Saturday, Saturday. Saturday, Saturday. Oh, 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 oh. Saturday, Saturday, we'll make it all okay. Oh, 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 oh. Saturday, Saturday, we'll make it all okay. Oh, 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 oh.